Na dobre i na złe po wakacjach dwa tysiące osiemnaście. Oliwia zniknie z kreska Adama, bo zakocha się w Pawle. Strzała Amora w Na dobre i na złe dosignie dwójk radiologów ze szpitala w Lenej Górze. W Na dobre i na złe po wakacjach dwa tysiące osiemnaście gorce uczucie popczy Oliwii Marta Bryba i Pawła Marcin Sianko. To dzięki nowej miłości w kolejnym sezonie Na dobre i na złe po przerwie wakacyjnej Oliwia zniknie z kreska Adama Krajewskiego, Grzegorz Daukszewicz, z którym ma syna Józia. Na dobre i na złe po wakacjach dwa tysiące osiemnaście nowe odcinki od Rody dwa tysiące dziewięćset osiem dwa tysiące osiemnaście o godzinie dwadzieścia pięćdziesiąt w T V P dwa. Na romans Oliwii i Pawła w Na dobre i na złe zapowiada Bosiu kreska gdy w siedemset osiem odcinku radiolog pociesza Pbaczce kole kreska Ang, która kreska aliba musi, kreska E przez Wiktorii Consalit Katarzyna Debrowska, nie ma co liczy na S Z C Z, cię u boku Adama. Zrozpaczona Oliwia przyzna Basi Pawłowi, kreska E czuje się gorsza przy Wiki, bo Adam nigdy jej nie pokocha. A tak marzy ba, kreska E razem stworz rodzin dla Józia. Eby wzbudzi zazdro w rywalce pocabowa ba nawet Pawła na szpitalnym korytarzu. Wygląda na to, kreska E w Na dobre i na złe po wakacjach dwa tysiące osiemnaście Oliwia i Paweł jeszcze bardziej się do siebie zbli kreska. Marta Bryba na swoim profilu na Instagramie zdradzi ba, kreska E jej bohaterka na stabę zostanie w Lenej Górze, ale nie u boku Adama. Oliwka nie znika i mo kreska E w kotcu u bo kreska Y sobie kreska cię z kim nowym. Ale o tym przekonacie się dopiero po wakacjach wykrzyknik napisała aktorka z Na dobre i na złe. Marta Bryba jest wiadoma tego, kreska E Oliwia pocztkowo budzi ba niech tych fanów Na dobre i na złe, którzy trzymali kciuki za związek Wiktorii i Adama. Teraz jednak wszystko mokreska E się zmieni, bo byba kochanka Krajewskiego skupi się na Pawle.
Ja ze swojej strony chciałabym podziękować za ten cudowny sezon, za wyrozumia bo do tej bodej, początkowo zagubionej dziewczyny i za pozytywne reakcje, kiedy ju kreska zaczyna ba ogarnia swoje kreska cie. A przede wszystkim bardzo się cieszę. Kreska E dopczybam do tej wspaniałej obsady i razem z innymi aktorami M O K tworzy historii szpitala w Lenej Górze. Cudownie jest z wami wszystkimi pracowa uśmiech napisa z okazji emisji ostatniego odcinka Na dobre i na złe.